Cześć, witam Was. Ja nazywam się Marcin, jestem wykładowcą programu Kinoszkoła i przygotowałem cykl wykładów do filmów, które mają się prawo Wam podobać. Ten cykl wykładów jest sfinansowany w ramach programu Kultura w sieci Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dzisiaj film pod tytułem Łowcy czarownic w reżyserii Raśko Milijkovica z Serbii i Macedonii. To może dwa słówka o Serbii. To jest flaga Serbii. Jest to kraj, który jest na Bałkanach. On graniczy z często odwiedzaną przez Polaków Chorwacją. No i leży między Rumunią a Bośnią Hercegowiną. Da się do Serbii wjechać przez Słowację i Węgry prosto na dół. To jest z miejsca, którego do Was mówię, czyli ze Śląska, jest ode mnie do Serbii bliżej niż nad polskie morze. Film, który Wam polecam, to film o Jovanie, chłopaku, który lubi marzyć, który... Nie opowiem treści filmu, powiem tylko, jaka jest jego atmosfera. Który lubi marzyć i śni mu się czasami, że jest superbohaterem, że potrafi latać i robić niesamowite rzeczy. W życiu codziennym tak nie jest. Jovan jest chłopakiem, dzieciakiem spokojnym, zamkniętym, dziesięciolatkiem, który, no właśnie, i tu pierwsza część wykładu, choruje na bardzo częste zaburzenie wśród dzieci, na częściowe porażenie mózgowe. Jest z tego powodu nieszczęśliwy, jest zły, bo nie może robić tego, co inni. Za chwilę troszkę więcej opowiem o porażeniu mózgowym i ta złość jego trwa aż do momentu, kiedy w jego klasie pojawia się nowa uczennica, ona się nazywa Milica, taka gotowa do działania dziewczyna. Oni razem potrafią działać jako team, jako grupa bardzo dużo, więc zachęcam do oglądnięcia filmu, będziecie się na nim dobrze bawić, bo też ten film to momentami jest komedia. Pojawiło się w mojej wypowiedzi porażenie mózgowe, więc dwa słówka, cóż to jest. Otóż najczęściej ta sytuacja ma miejsce w czasie porodu albo we wczesnym dzieciństwie. Dochodzi z jakiegoś powodu do uszkodzenia części mózgu i kiedy to się dzieje, kiedy człowiek jest w trakcie rozwoju, jest bardzo mały, następuje właśnie porażenie dziecięce. I ono powoduje nadmierne napięcie mięśni i wtedy osoba nie potrafi chodzić, czasami nie potrafi poruszać ręką. Dzieje się czasami tak, że ma mimowolno niekontrolowane ruchy. Czasami dzieje się tak, że ma osłabioną równowagę i koordynację ruchową, czyli na przykład nie potrafi pisać, trudno jej chodzić. No i wreszcie może się zdarzyć, że każdy z tych elementów, o których powiedziałem, może współwystępować z innymi. I tu często porażenie mózgowe jest związane z częściami ciała, lewą, prawą półkulą albo górną częścią, dolną częścią ciała.
Tyle o porażeniu mózgowym, a ponieważ dzisiejszy wykład jest o wsparciu, o wspieraniu innych, to chciałbym Wam pokazać niesamowity film, fragment relacji z mistrzostw triatlonowych z Meksyku, na których zdarzyła się wyjątkowa sytuacja. Zobaczmy sami, ja to też będę próbował skomentować.
Oh, and he's starting to slow.
Otóż jesteśmy na finale triatlonu, w którym występuje dwóch braci, Johnny i Alistair Brownlee.
And there is to go. There's half a K to go. And Johnny is running out of time. He's losing his sense of direction.
Ci biegacze z Wielkiej Brytanii, jeden z nich nie wytrzymał temperatury i tego, jak tam jest bardzo wilgotno, i po prostu narzucił sobie zbyt duże tempo i zaczął tracić świadomość, zaczął tracić możliwość poruszania się.
This is worrying. Oh, goodness me. This is a horrible sight. Jonathan Brownlee has lost it now and has staggered to a stop at the side of the course.
I to się dzieje tuż przed metą. I do niego podbiega jego nieco starszy brat, bierze go pod pachę i zobaczcie, co się dzieje.
And Alistair's stopped to help him along. And Alistair is going to try and carry his brother home. Dramatic scenes in Cozumel as the Olympic champion carries his younger brother towards the podium.
Oh my God, I cannot believe what we are seeing here.
No i mimo, że Johnny był pierwszy na finiszu, to jednak został wyprzedzony przez innych zawodników, ale oni nie byli bohaterami tego wydarzenia, tylko to wsparcie, którego
Is this allowed? Is he allowed to help his brother? Is that part of the rules? I'm not too sure. We've seen anything like this before.
Unbelievable scenes.
brat bratu udzielił, stał się powodem, dla którego ten film w sieci jest oglądany przez setki tysięcy ludzi i wywołuje wielkie emocje.
Unbelievable scenes in Cozumel to finish in second and third, but Johnny can hardly stand, and Alistair is having to drag him across the line and pushing him home, pushing him home for second.
Proszę, brat sam dobiega do mety, ten go wypycha, dzięki temu ma drugie miejsce.
Johnny finishes in second. Goodness me, what an incredible conclusion here.
Pokazuję ten film dlatego, ponieważ w tej sytuacji wsparcia jeden z braci stracił możliwość zajęcia pierwszego miejsca w tym triatlonie. Stracił, ponieważ chciał pomóc swojemu bratu. To wyjątkowa sytuacja i charakterystyczna dla ludzi o wielkim sercu. Zatem o wsparciu, o tym, co możemy komuś dać. Kiedy mówię o wsparciu, to jest taka teoria psychologiczna zwana teorią wymiany i ona mówi o tym, że pomagamy tylko wtedy, kiedy mamy z tego jakieś korzyści, a te korzyści przewyższają koszty. Film, który Wam pokazałem, przeczy tej teorii wymiany, ponieważ Johnny mógł mieć pierwsze miejsce i to jest ta strata, bo on to stracił. A jaką korzyść miał? No korzyść miał tylko taką, że pomógł bratu, kilka lat młodszemu sportsmenowi. No i teraz pytanie do Was, czy jeżeli pomaganie komuś naraziłoby Was na jakąś stratę, czy zdecydowalibyście się na działanie? Czy wokół Was, takie pytanie, są takie osoby, które macie w głowie, o których wiecie, są takie osoby, do których możecie się zwrócić z prośbą o pomoc?
Kiedy mówię o wsparciu, to chciałem też opowiedzieć o wyjątkowej sytuacji wsparcia międzygatunkowego, współpracy międzygatunkowej. Otóż to się zdarza bardzo, bardzo rzadko, wtedy kiedy dwa różne gatunki współpracują ze sobą i dwie strony odnoszą z tego powodu duże korzyści. Przykład jest wzięty z Afryki, gdzie żyje taki ptak, który nazywa się miodowód i on współpracuje z rdzennymi mieszkańcami Afryki, dokładnie mieszkającymi w Tanzanii, niedaleko niewielkiego rowu wschodniego, niedaleko jeziora Eyasi. I tam ten miodowód współpracuje z ptakami, łowcami chadza. Te dziko żyjące ptaki można przywołać, ci łowcy chadza wiedzą, jak to zrobić, i kiedy przywołują te ptaki, to one swoim trylem potrafią poprowadzić do miejsca, w którym pszczoły założyły barć, gdzie jest dużo miodu. I ludzie sobie ten miód wydobywają, gromadzą, natomiast ptaki zadowalają się woskiem. Jedzą wosk pszczeli, czyli to, z czego zrobione są plastry. To wyjątkowy przykład. On w przyrodzie ma swoją konkretną nazwę. To się nazywa mutualizmem. Rodzajem współpracy między organizmami, kiedy dwa gatunki oddziałują między sobą, czerpiąc z tego wzajemne korzyści. Przy czym nie za każdym razem więź jest taka silna, żeby te dwa gatunki nie mogły współistnieć bez siebie. Czyli za każdym razem mutualizm oznacza takie silne związanie, chociaż w naszym organizmie takie zależności istnieją. Za chwilę o nich opowiem, o takim mutualizmie, bez którego człowiek nie byłby w stanie istnieć. A tu widzimy łowców chadza, którzy się objadają miodem i jednocześnie ptaki mają czym się pożywić i te dwa gatunki są w stanie się porozumieć i osiągnąć wspólny sukces. Tak wyglądają nasze jelita. To, co mamy w jelitach, to jest mikrobiom jelitowy i tam żyją różnego rodzaju szczepy bakterii, bez których nie bylibyśmy w stanie trawić i bez których nie mielibyśmy niektórych witamin w swoim organizmie. Co więcej, jest taka teoria, która mówi o tym, że te bakterie są w stanie wydzielać neurotransmitery, czyli substancje chemiczne, które wpływają na pracę naszego mózgu. Innymi słowy, te bakterie komunikują się z naszym ciałem. Takich przykładów może być więcej. Tu znalazłem inny przykład w sieci, takiej sytuacji, w której jeden człowiek pomaga drugiemu, nie jest do tego zmuszany przez cokolwiek, nie ma przed sobą żadnej nagrody, I być może działa tak dlatego, ponieważ sam by sobie życzył, żeby w przyszłości, kiedy on będzie osobą starszą, w ten sposób z nim postępować. Proszę zwrócić uwagę, że bardzo często ludzie są zdolni do wsparcia, do pomocy, do poświęcenia i nie oczekują z tego powodu żadnej nagrody. To powoduje, że czujemy się, kiedy wiemy, że ludzie tak postępują, to czujemy się bezpiecznie. Wyobrażamy sobie, że w sytuacjach trudnych możemy liczyć na wsparcie osób, które są wokół nas, ponieważ takiego wsparcia nam udzielą. Tu też znalazłem przykład osoby, które jakby widzimy na tym nagraniu, nie są ze sobą w żaden sposób związane zawodowo, nie są członkami jednej rodziny. To są zupełnie obce sobie osoby i oni utknęli w błocie. I pomaga im mieszkaniec tego miejsca. Za przysłowiowe dziękuję. To ważna sytuacja, żeby kiedy komunikujemy się ze światem zewnętrznym, żeby powiedzieć, że potrzebujemy pomocy. To jest ważna część tego wykładu, a mianowicie ludzie nie udzielą nam wsparcia, póki sami o to wsparcie nie poprosimy. Czyli trzeba głośno powiedzieć, że potrzebujemy i być może w naszym otoczeniu znajdzie się ktoś, kto będzie gotów nam pomóc. Ja wskazuję na tę sytuację, ponieważ nie możemy liczyć na to, że ktoś będzie domyślny i pomoże nam tylko dlatego, że my sobie wyobrażamy, że to widać, że trzeba nam pomóc. To jest pierwsza myśl, którą chciałem się podzielić. Druga myśl jest następująca, że jeżeli komuś chcemy udzielić wsparcia, chcemy udzielić pomocy, warto go o to zapytać, czy chcesz, abym ci pomógł. Mówię zwłaszcza o sytuacji, kiedy spotykamy w swoim otoczeniu osoby niepełnosprawne, które mogą sobie po prostu tego nie życzyć, żeby ktoś popychał bez pytania ich wózek, czy chwytał ich pod rękę, kiedy jako osoby niedowidzące próbują przekroczyć jezdnię. Warto wcześniej zapytać, czy te osoby życzą sobie działania z naszej strony, życzą sobie pomocy. I jeszcze jeden przykład, spróbuję podsumować. Otóż ludzie siebie wspierają, widząc sens, cel działań innej osoby. No i tu przykład z strony crowdfundingowej. Tutaj można zbierać pieniążki na różnego rodzaju pomysły.
I moja daleka znajoma wpadła na pomysł, że chce realizować relacji dokumentujących to, co jest wokół niej. Chciała być taką filmową dokumentalistką, felietonistką, chciała nagrywać, stworzyć własne materiały. No i nie miała na to środków finansowych, żeby się do tego przygotować. No i otworzyła taką akcję poprzez tą stronę i cóż się okazało, że wsparło ją 752 osoby, które wpłaciły pieniążki na łączną kwotę 47 tysięcy złotych, czyli na kwotę, za którą można było z tym pomysłem wystartować. Zatem proście o pomoc i kiedy głośno prosicie o pomoc, korzystajcie z niej. Warto też dzielić się tym, co przeżywamy w środku i kiedy ludzie wokół nas czują i wiedzą, jakie mamy emocje, są w stanie z tymi emocjami współgrać i dzięki temu my czujemy się bezpieczniej, a oni wiedzą, jak mają z nami postępować i działać. Dziękuję za wysłuchanie wykładu i zapraszam Was do oglądnięcia filmu Łowcy Czarownic. Przypominam, ja się nazywam Marcin Skorek, a ten film został umieszczony w kanale na YouTubie, kanale pod nazwą Cyfrowy Nauczyciel. Dzięki za wysłuchanie, zapraszam na następne.